Halo, halo, witam serdecznie, z tej strony Mateusz, a dzisiaj ze mną w C S jest moja kochana siostrzyczka. Dzień doberek.
Dzień dobry!
Yy, tak, i słuchajcie, dzisiaj gramy jeden versus jeden na fajnej mapie, tylko Michał, jak powiesz, co ci ta mapa przypomina, to po prostu cię zabije. I tu nawet nie chodzi o C S a, bo wiesz, że po prostu żyjesz obok mnie, więc bój się.
Znaczy mogę powiedzieć, że to przypomina twój pokój, ale nie wiem, no bo twój pokój jest bardziej brudny. Więc tutaj są...
Czekaj, bo coś przerwało. Czekaj, czekaj, yy, bardziej schludny, po powiedz, że schludny, schludny.
No, bo tutaj są tylko jedna para spodni i skarpetki, a u ciebie to...
Dobra, dobra, słuchaj, a więc tak, generalnie u mnie w pokoju jest teraz ciemno, bo ja szanuję prąd i nie dlatego, że jest syf. Frajerska chmuro, gdzie jesteś? Bo muszę jeszcze zasady wytłumaczyć.
Dobrze.
Gramy jeden versus jeden na wallhacki i Michał, mogę ci powiedzieć, że jeśli wygrasz, to otrzymasz coś fajnego. Otrzymasz albo będziesz miał zwykłą satysfakcję, to już zależy od ciebie.
Uuu. Może, może muszę coś powiedzieć, czy coś takiego. Zobacz, ciekawe.
E, no, na, na starcie, na starcie miałeś czegoś nie mówić, a jednak powiedziałeś, co ci coś przypomina, tak? W każdym bądź razie, czy ja tutaj stracę H P?
O nie.
Nie, dobra. E, gramy. Oficjalna runda. Wysłuchajcie, zostawcie łapkę w górę. Jeśli będzie pod tym odcinkiem. Ile chcesz, Michał?
dwanaście tysięcy.
O kurde. Dobra, to jak tutaj będzie dwanaście tysięcy łapek w górę, to przyszykuję coś bardziej grubszego. A...
A, to zostawcie jednego lajka, to może to od razu będzie kolejny odcinek jednak.
O kurde! Nie, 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 dwanaście. Jak to się mówi?
<laughs>
Pierwsze słowo do dziennika, drugie słowo w mordę Michała. Proszę bardzo.
Ojcz. Nie wiem, no ja, ja dzisiaj w ogóle jestem chory troszkę, możecie mi życzyć zdrowia w komentarzach.
Tak, Michał jest chory i tutaj oczywiście nie chodzi, tak, nie chodzi tutaj o tego dodatkowego chromosoma, bo Michał ma go od urodzenia, tak? Trzeba, prawda, objaśnić, objaśnić dla widzów, o co chodzi. Michał, powiedz, kiedy ostatni raz grałeś w C S a?
Dzisiaj.
Aha, bo ja grałem ostatni raz w C S a tak ze dwa tygodnie temu, nie, tydzień temu, tydzień temu.
Oj.
No, także, oj, czy ty już mnie widzisz? Póki co jest jeden, póki co jest jeden zero dla mnie.
Nie.
A i słuchajcie, widzowie, możecie ocenić moją też nową kostkę, bo my nie nagrywaliśmy od września.
Ej, no nie, ty możesz skanować przez to.
Powiedz, jak ci się pod-, jak ci się podoba, tak, w szkole, jak ci się podoba?
Ojcz. Jeśli nie trafiłem w ogóle było. Nie, nie jest fajne. Nie, nie lubię. Nie polecam. Dawid, <laughs> dziękuję bardzo. To, to, to jest moje zdanie. Nie, nie lubię szkoły.
Ze względu na, na brzydkie dziewczyny, tak zwane paszczury, no to jest zrozumiałe, ale generalnie wiesz, że jak ćpają w szkole i piją, to to jest normalka.
I po co? Tak.
Kurde, ty już tutaj jesteś. Ajajaj. Kurde. Nie, ja nie mogę mówić o tym cały... Ale generalnie ja nie mogę cały czas o tym mówić, bo widzowie mi w komentarzach piszą, że ja ostatnio cały czas zaczynam mówić o narkotykach.
Ojcz.
Nie mogę o tym cały czas mówić.
Ojoj.
Szykuje się zemsta na ciebie, wiesz?
Ale dlaczego?
Bo masz na imię Michał. Psujesz mi wizerunek. Psujesz mi wizerunek.
Dobra, <laughs> o dzień dobry.
Kurde, w ogóle czemu ja na shifcie chodzę? To teraz wychodzi, że to ja mam troszeczkę tego dodatkowego chromosoma.
Ja przez chwilę, przez te spodnie nie mogłem strzelać.
A, przy spodnie nie mogę strzelać.
Myślałem, że to jest, jest drabina.
Generalnie, żeby strzelić, to trzeba zdjąć spodnie. <laughs>
<laughs>
Ha, ha, inteligentny żart. Michu, czy ty mi pomożesz odnaleźć może jakiś... Kurde.
Oj, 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 oj.
Czekaj, bo gdzie tutaj... Gdzieś tutaj musi być bombsite. Wow, ja jestem w jakimś piekarniku, wiesz?
Wygląda, jakbyś był pod ziemią, naprawdę.
Bo oni, ja jestem pod ziemią.
Dzień dobry.
Ej, czemu mnie to odpycha?
O nie. Przykro. Nie, myślałam, że, myślałam, że ty jesteś za ścianą, ale masz mało żyć.
Proszę bardzo. Tak zwany, tak, tak zwany bejcik na odpychanie. <laughs> Nie odpychają dziewczyny.
Gier moją ulubioną.
A właśnie, Michał, jak, jak to jest u ciebie? E, dużo masz ładnych koleżanek w klasie.
W piątek od jednej dostałam kosza, więc ogólnie to fajnie. Ej, o nie, jak się...
A kosza?
Tak, tak, tak w pewnym sensie. Znaczy, myślałam, że jest spoko, a tak nagle powiedziała, że Boże, znowu muszę z nim siedzieć i kurde. Ha, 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 ha.
To teraz wiesz co, żeby się zrewanżować, powinien, powinieneś wziąć piłkę od kosza i po prostu...
By? <laughs> Wiesz, że strzelam bez celownika?
Kurde.
Nie ma tamtej kropki, no w pewnym sensie.
Takie mi fory dajesz?
Jest trochę ciężej. I to jest...
W pewnym sensie... Kurde! Co jest?
A, ale jednak trafiam troszkę.
No troszkę, siedem H P mam, tak wiesz?
<laughs>
Teraz ja jeszcze zeskoczę i ginę.
Ej, no jo, no gdzie ty jesteś?
Czekaj. E, to jest kolejny film z serii Poszukujemy Michała. Mogę wziąć...
A, tak naprawdę cię widziałem.
Ja nie mogę. A.
<laughs>
Dobra, wyjdź już stąd, wyjdź mi stąd, daj mi normalnie dojść.
Ja nie mam tego celownika, że to jest najgorsze.
No, bo ja mam...
Jakbym miał celownik, to bym nacelował na głowę sobie.
O kurde.
Ej, nie widziałem cię. Myślałam, ale można strzelać przez ten karton.
Muszę tutaj poszukać jakiegoś innego wyjścia. Uuu, dobra, i właśnie o to mi chodziło. No nie koniec. Jeszcze monitor mi się włączył. O dobra, ty jak ty jesteś tutaj tak szybko? Dobra.
Nie wiem sam. Oj, oj, oj. To drabina.
Ja też nie wiem. Dobra, to teraz, Michał, możesz się zastanawiać, co możesz dostać w zamian za ten odcinek.
Oj. O kurczaczku.
O, o dobra.
Jest to, da się skanować.
Dobra.
Oj, nie wiedziałem.
Bo to, to, że dostaniesz buta na łeb, to jest pewne. Na każdą reakcję kogoś reaguje tak samo. Wezmę teraz swoją broń, czyli A U G.
Don't worry, be happy.
To nie przejmuj się, tak?
Tu, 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 tu.
Ale że ty nie dostałeś.
Mamo śpiewa piosenkę.
<laughs> Dobra. E, moi drodzy, kolejna runda. Dobra, spróbuj raz zaplantować.
Nikt z nich nie korzysta. Oj, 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 ty tam jesteś.
No, spróbuj raz zaplantować bombę.
No nie, no ja nie widzę nic przez tego auga. To jest jeszcze taka jakaś dziwna sieć.
Proszę bardzo. Ja tutaj pokonałem gościa z augiem. A szczerze jestem bardzo ciekaw twojej reakcji, bo jest to taki prezent w sumie... E, no, bez, bez okazji, bez okazji.
Oj, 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 oj. Nie wiedziałam, że ty jesteś tutaj.
Tak, jestem. I dodatkowo idziemy łeb w łeb. No chyba, żebyśmy się spotkali na żywo.
Tak.
Twój łeb byłby na wysokości, nie wiem, moich sutów.
Hmm. Widziałam często u ciebie takie odcinki, że, że na przykład, że nie wiem, no, że ekipa nie wie, nie, że masz wallhacka, takie rzeczy jakieś takie.
A, no. Ale nie, no to tutaj jak widzisz po...
Yy...
chociażby po samym wyniku, no to nie oszukuję cię, jeśli chodzi o komendy, bo...
Ale wiesz, mogłeś na przykład na początek sobie trochę poprzegrywać, a później.
Tak, ale to generalnie ja też się staram, żeby moje pomysły na odcinki... O kurde. Nie były jakieś super skomplikowane.
Ziom, ale dobrze grasz.
No, więc nie robiłbym raczej czegoś takiego, że najpierw tak, potem tak, bo to wiesz, widz siedzi po szkole, ma zryty umysł i przez mój film będzie miał jeszcze bardziej zryty.
Czekaj, pukam dosek. Miam, miam, miam.
O fu, dobra, to smacznego i lecimy. No i co teraz?
Cześć.
Kurde!
Oj.
Ała, no nie, nie, to jest niesprawiedliwe.
Oj. Wyłączyła się kamera. Wait, wait, wait.
Dobra.
A gdzie ty jesteś? Wow!
Oj, sorry.
<laughs> Nie wiedziałam, a skąd ty przyszedłeś?
No po prostu jakoś tak obszedłem fartownie, wiesz.
Nie no, kupię taką broń, że możesz nawet przegrać, ale jak przegrasz i zobaczysz, z czego cię zabiję, to będziesz się śmiać ze mnie.
A, że auto, autokampę pewnie.
No, bo chciałem kupić awkę.
A, no bywa to, kurde.
<laughs> Dobra, przynajmniej wygrałem. A to koniec już.
No i wy... Tak, koniec.
Prosto.
Generalnie odcinek jest pozytywnym odcinkiem dla ciebie, bo ty naprawdę coś wygrasz. No wygrałeś, bo wygrałeś też ze mną.
Uh.
E, nie wiem, czy kojarzysz nowe kosy.
Znam. Nie, nie kojarzysz tak nas?
Tak, i, ta, i, tam jest, i tam jest taka skrzynka Cobblestone. Tam jest taka A W P Dragon Lore i, i ona w Factory New kosztuje dwadzieścia cztery tysiące. Nie no, żartuję. Wygrałeś kosę. Klasyczny nóż, stal nawęglana, który za chwilę ci przesyłam.
Aaaa! To jest jeden z moich ulubionych tych noży.
Serio?
Jo! No!
A więc moi drodzy, oficjalnie ta koska ląduje do Michała.
Jej!
Mnie to zawsze śmieszy, jak potwierdzam te oferty i tam mam jeszcze napisane, że w zamian nie dostaniesz nic i ja się zawsze na to godzę.
Piękny już mi się podoba. Jest taki...
Dobra, zaakceptowałeś.
Tak.
E, także co, słuchajcie, bardzo dziękuję. Michał, jakieś pięć sześć słów dosłownie od siebie na koniec?
Subskrybujcie najlepszego brata mojego na świecie. Proszę.
No, widzicie. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się i siemka.
Pa, pa!